Badania niekomercyjne kliniczne, szczególnie w onkologii, odgrywają niezwykle ważną rolę. Dlatego też Agencja Badań Medycznych znakomitą większość finansowania na pewno będzie dedykowała właśnie tym dziedzinom nauki. Mówimy tu o szeroko pojętej onkologii, a choćby hematoonkologii dziecięcej, czy w ogóle chorobom hematologicznym. Także te dziedziny znajdą się na pewno w priorytetach w najbliższych latach działania agencji i myślę, że również spowodują dostęp pacjentów do najnowocześniejszych terapii. Dzisiaj te badania nie miały dedykowanego źródła finansowania, w związku z powyższym pacjenci niejednokrotnie byli zmuszeni wyjeżdżać za granicę, czy też za własne pieniądze korzystać z rozwiązań, które były obecne choćby w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj mówimy nie, zostańcie w Polsce, damy możliwość tworzenia tego typu badań i dostępu do takich technologii choćby w Poznaniu, Bydgoszczy, Toruniu, Wrocławiu, a nie w krajach zachodniej Europy. Także mam nadzieję, że już w przyszłym roku pacjenci realnie odczują wpływ tych badań na własnym zdrowiu, a te konkursy, które zamierzamy ogłosić jeszcze we wrześniu bieżącego roku, przełożą się na to, że już w najbliższych miesiącach pacjenci będą wiedzieli, jakie rodzaje badań będą dla nich dostępne.